Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pitax i witam was no, w filmiku, w czymś, co sam nazwałem Projekt P.I.T.A.X. Będzie to seria swego rodzaju zapowiedź interaktywna. Dlaczego interaktywna? Gdyż dużo będzie w niej zależeć właśnie od was. Będzie zależeć od komentarzy, od łapek, no ogólnie od tutaj waszego działania, gdyż jak widzicie, to jest mój ekran, moja grafika kanału mniej więcej i widać te litery P.I.T.A.X. Te litery są wzięte z różnych gier, no właśnie są wzięte z różnych gier. Najprościej to można określić i waszym zadaniem jest jakby to jest taka jakby zagadka dla was, z jakich gier pochodzą właśnie te litery. I teraz tak, po kolei jest 5 tutaj różnych gier, bo jest 5 liter i będę po kolei każdą grę prezentował. I to wy będziecie pisać w komentarzach pod każdym z odcinków, z jakiej gry chcielibyście dodatkową serię. Wiem, mamy tego Raymana, oczywiście zamierzam go przejść, lecz nie chcę mieć jedynej tej serii. Po prostu chcę mieć jakiś wybór, czy najpierw nagrywać Raymana, a czy później to właśnie tą drugą serię. Tak więc widzimy się w pierwszym odcinku z gry, w której występuje litera P. Na razie i cześć!